Panie ministrze, to może teraz coś na temat drewna opałowego.
Ja, minister rolnictwa, znam się na tym najlepiej. W końcu tutaj się wychowałem. Pokażę wam, jak to się robi, jak to robią prawdziwi mężczyźni. Dobra, przestań kręcić. Dobra, nie kręćcie, bo mi się tutaj nie udało, nie mogę wyciągnąć. O. Ty nie kręć od góry, żeby nie było widać tego, dobra? Dawaj. Trzy.
Już.
Dobra, chodźcie, teraz zrobimy dla nich, z czego mieszkania mogą budować. Chodźcie. Nie kręć, nie kręć. Ja kiedyś mieszkałem tutaj i jakoś żyję. Nie rozumiem problemów współczesnych Polaków. Tak naprawdę z takiej cegły można zbudować porządny dom. Inflacja dotyka wiele ludzi, ale bez przesady. Jeżeli ma się zasoby, to się nic nie dzieje. Otworzyliśmy, drodzy Państwo, ogródek warzywny dla mieszkańców tego pięknego miejsca. O, na przykład tutaj macie dorodne ziemniaki.
Panie ministrze, ale to jest marchewka.
Jak marchewka. Przestańcie kręcić.
No marchewka.
Za długo w tym Sejmie siedzę. Cholera jasna, jeszcze raz.